Witam serdecznie i zapraszam do obejrzenia czerwcowych wiadomości z gminy Tarnów Opolski. Marcelina Kapral. dwieściepięćdziesięciolecie Walidróg.
Przyjechali animatorzy średniowieczni, którzy prowadzą gry i zabawy z dziećmi.
Konkurs ortograficzno-recytatorski.
Był duży stres, w ogóle nas tutaj już bolało, tak ze stresu.
Nagrody dla uczniów, finalistów i laureatów.
Naszym dzieciakom tej wiedzy nie brakuje, są zaangażowane, inteligentne.
Przeniesiemy się w czasie, a to za sprawą rycerzy, średniowiecznych animatorów dla dzieci i niezwykłych atrakcji zorganizowanych z okazji dwustupięćdziesięciolecia miejscowości Walidrogi. Dowiedzmy się nieco więcej o historii.
Były to niezwykle uroczyste urodziny. Z okazji dwieście pięćdziesiątej rocznicy powstania wsi Walidrogi zorganizowano wspólne świętowanie.
Jeżeli chodzi o atrakcje B A K, mamy dużo atrakcji. Przyjechali animatorzy średniowieczni, którzy prowadzą gry i zabawy z dziećmi. Prowadzimy warsztaty rycerskie, gdzie uczymy dzieci y, rzemiosła średniowiecznego. Niedługo będzie rozgrywana gra terenowa dla dzieci, młodzieży, tak? Oprócz tego mamy tutaj dmuchańce, mamy tutaj jarmark z zabawkami, grały tutaj orkiestry, rozdajemy lody.
Historia miejscowości jest bardzo ciekawa i skrywa wiele nieodkrytych tajemnic.
Mieliśmy tutaj osobę, której ja osobiście nie znam, nie pamiętam, bo urodzono w tysiąc dziewięćsetnym roku. Pana, który y, jako jeden z pierwszych skonstruował wiatrak zasilający wioskę Walidrogi w prąd. Walidrogi były chyba jedną z najwcześniej, z wiosek, które najwcześniej mogły się poszczycić tym, że w domu była żarówka elektryczna.
W czasie świętowania nie zabrakło rycerskich zmagań o czempiona Tarniny, a dzielnym wojownikom niestraszna była pogoda.
Piąty rok z rzędu jesteśmy w stanie organizować ten turniej od dwa tysiące dziewiętnastego roku, dwudziestego, no już pięć lat. E, ogromne wsparcie wójta gminy Tarnowa Opolskiego, pana Krzysztofa Muca, który za każdym razem bardzo życzliwie odnosi się do naszej prośby o organizację tego przedsięwzięcia.
Jak co roku rekonstrukcja polega na tym, że tak naprawdę próbujemy odtworzyć warunki średniowieczne, więc dostosowujemy się do tego, czy jest upał, czy pada, czy jest słońce, czy czasami jest zimno, czasami jest gorąco. No, nam to nie przeszkadza.
Nie oszukujmy się, no każdy znajduje tutaj coś dla siebie. Dorośli też znajdują często coś dla siebie, bo y, oglądają tutaj rzeczy, o których słyszeli na lekcjach historii, a nigdy nie mieli okazji ich zobaczyć w muzeach, bo ich po prostu jest albo niewiele, albo wręcz nie ma.
Mieszkańcy są dumni ze swojej miejscowości, w której mieszkają od pokoleń i która rozwijała się na ich oczach.
Dziękuję bardzo, dlatego że jestem od urodzenia tu, to jest moja ojczyzna po prostu i czuję się tu świetnie.
Nie, nie, już w tym wieku na pewno nie.
Bardzo się cieszę, że aż tyle lat przeżyłam tutaj. Przy głównej drodze są tylko domy, które powstały w latach tysiąc dziewięćset, a za nami już teraz jest nowe osiedle.
A mieszkańcom Walidróg życzymy wszystkiego najlepszego i celebrowania kolejnych wspaniałych rocznic.
Uczniowie mogli przetestować swoich sił z ortografii oraz recytowania wierszy za sprawą szesnastej edycji konkursu. Mnóstwo emocji towarzyszyło dzieciom i młodzieży. Zapraszam na relację.
Ojczyznę kochaną, racz nam wrócić, Panie.
Stanąć przed publicznością i wyrecytować wiersz to wcale nie jest łatwe zadanie. Dzieci i młodzież ze szkół gminy Tarnów Opolski wzięły udział w szesnastej edycji konkursu recytatorskiego i ortograficznego.
czterdzieści osiem osób bierze udział w obydwu konkursach. Mamy trzy kategorie: jeden trzy, cztery sześć i siedem osiem. I w każdej kategorii każda szkoła wystawiła swoich przedstawicieli.
To był duży stres, w ogóle nas tutaj już bolało, tak ze stresu, że my nie mogłyśmy normalnie.
Tegoroczny konkurs recytatorski nosił nazwę Kocham Cię Polsko.
Dla nich przede wszystkim liczy się to, że wychodzą, mają możliwość zaprezentowania się, pokazania szerszej publiczności.
Dochodzi do nas wciąż żałosny zew. Zamilkły działa, a ich żniwo krwawe przestało zbierać swój codzienny plon, lecz pozostały po nim smutne, łzawe wspominki.
Nie wolno się stresować, bo stres niekiedy pomaga, ale też często przeszkadza bardzo, bo jak się zestresujesz, to nie powiesz wiersza.
Nie lada wyzwaniem było bezbłędne napisanie dyktanda. To niełatwe zadanie, szczególnie w czasach popularnego internetu i smartfonów.
Jest takie bardzo mądre powiedzenie, kto czyta, żyje podwójnie.
Przede wszystkim jest to nasz język ojczysty, więc ważne jest, żebyśmy potrafili się nim posługiwać bezbłędnie i doceniając jego wartość.
Trzeba właśnie, jak jest wykrzyknik, to mówić wykrzyknik, jak jest znak zapytania, to zapytania. Trzeba dokładnie, wyraźnie mówić. Trochę trudno jest się nauczyć takiego wierszyka, ale warto.
Dzieci musiały się zmierzyć ze sceną i towarzyszącym stresem. Każdy z nich zaprezentował się pięknie. Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe dyplomy i nagrody ufundowane przez gminę Tarnów Opolski.
Nagradzanie wybitnych uczniów z gminy Tarnów Opolski za ich osiągnięcia naukowe jest świetną motywacją do działania. Jak co roku wójt gminy wyróżnił finalistów i laureatów konkursów. To bardzo ważne, aby młodzież czuła się doceniana.
Są młodzi, zdolni i zajmują wysokie miejsca w konkursach przedmiotowych. Uczniowie szkół gminy Tarnów Opolski zostali nagrodzeni przez wójta za najwyższe osiągnięcia.
Naszym dzieciakom tej wiedzy nie brakuje, są zaangażowane, inteligentne, Rodzice wspierają, nauczyciele wspierają, my wspieramy. Zależy nam na tym, żeby nasze dzieciaki były jak najlepiej postrzegane.
Na spotkanie zaproszono laureatów i finalistów z konkursów polonistycznych języka niemieckiego i matematycznego.
Brałam udział w konkursie polonistycznym i zajęłam, tytu- zdobyłam tytuł finalisty. Bardzo się przygotowywałam, bo mieliśmy też kryteria i to dużo wiedziałam, dlatego dobrze mi poszło i jestem z siebie zadowolona.
Owszem, to jest ogrom pracy, ale chciałam powiedzieć, że to jest bardzo przyjemna praca, bo z takimi uczniami praca to jest niesamowita radość.
W etapie gminnym trzeba było się nauczyć wszystkich landów niemieckich i ich stolic. To właśnie sprawiało właśnie trud. W etapie wojewódzkim na przykład bardzo mnie zadziwiło, że pytania na, na etapie ustnym były bardzo proste i to mnie właśnie też tak trochę zdziwiło.
Wyróżniono także uczniów, którzy wzięli udział w konkursie Drugie Życie Rzeczy, organizowanego przez Związek Międzygminny Czysty Region.
Polegało to na tym, żeby po prostu wykorzystać dany, daną rzecz drugi raz. I jak tutaj widzimy, no, nasi najmłodsi spisali się na medal.
Przygotowałam tą torebkę, ponieważ myślę, że torebka to na pewno jest jakaś rzecz, która prawie każdemu się przyda. Jest ona zrobiona z włóczki ze swetra i z butelek, które są powycinane w kwadraty, a później wszystko razem zszyte.
To jest bardzo ekologiczne, nasza planeta potrzebuje takich działań.
Wszystkim nagrodzonym gratulujemy i trzymamy kciuki za kolejne sukcesy po wakacjach w następnym roku szkolnym.
To już wszystkie czerwcowe wiadomości z gminy Tarnów Opolski. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do obserwowania nas na Facebooku oraz YouTubie. Do zobaczenia już wkrótce.